Jak się podobało, super. Mnie do tego nie trzeba przekonywać, sam troszkę biegam amatorsko. Dzisiaj byliśmy w sporej reprezentacji i jesteśmy tutaj za rok, za 2 lata, za 3, kiedy będzie. Na pewno wiem, że będzie więcej osób. Świetna impreza, połączenie integracji osób z niepełnosprawnościami, z osobami zdrowymi, z opiekunami, czego więcej potrzeba. Pogoda dopisała, organizatorzy świetnie, wszystko super zorganizowane. Byłem pewnie w życiu na około, nie wiem, 100 biegach różnych ulicznych, ale takiej organizacji jak tutaj, takiego przyjęcia, ciepła, tego wszystkiego, naprawdę jeden z lepszych biegów. Wspomnienie dla mnie rewelacyjne.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na tak fantastyczną imprezę. Bardzo mi się podobało i za rok będę.
Serdecznie dziękujemy za dzisiejszy bieg, za udział, obecność oraz wsparcie sponsorów. Bardzo dziękuję.
Super zabawa, mili goście, wszystko było pięknie.
Wspaniała impreza. Dziękuję organizatorom za zaproszenie. Gratuluję pomysłu panu Arturowi, gratuluję realizatorom i do zobaczenia za rok. W przyszłym roku z przyjemnością przyjadę i będę brał również udział w tej świetnej uroczystości.
Jedziecie, czy przyjedziemy, co?
Jedziemy!
Bardzo się cieszę, że jest organizowane takie właśnie zawody dla dzieci, dla osób dorosłych z problemami i ruchowymi. Wiadomo, dla nich to jest wielkie, wielkie wydarzenie. Dla nas, mówię, to jest tylko bieg, który my jesteśmy w stanie pokonać, a dla nich to jest duży wysiłek. No i radość, ich radość z tych medali jest ogromna, naprawdę, naprawdę wielkie i jestem za tym, żeby powstawało coraz więcej takich zawodów. No bo mówię, ich to buduje.
Na pewno wrócimy za rok. W tym roku Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy miał tylko 3 reprezentantów i dużo osób współbiegnących, ale za rok przyjedzie co najmniej 30 uczestników naszego ośrodka i drugie tyle opiekunów. Cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział. Mega organizacja, mega pomysł. Zachęcamy, żebyście Państwo organizowali częściej imprezy dla osób niepełnosprawnych, ponieważ my na to czekamy. Cieszymy się i bardzo serdecznie gratulujemy i podziwiamy i pozdrawiamy. Do zobaczenia za rok. Pa, pa!
Podobało się, fajnie było. Trochę męcząca, ale fajna trasa.
Fajna impreza była. Super było. Było super i mi się wszystko podobało.
Było super. Na drugi rok pójdę 2 kilometry o kijkach.
Kochani, dziękuję, że byliście. Do zobaczenia za rok.